Dzień dobry, dzieciaczki. Ja jestem Jarek Rabenda. Chciałbym wam dzisiaj przeczytać wiersz pod tytułem Brudas. Józio oświadczył. Woda mi zbrzydła. Dość już mam szczotki, wstręt mam do mydła. I odtąd przybrał wygląd straszydła. Płakała matka i ojciec gryzł się. Ten Józio wszystkie soki z nas wyssie. Od dwóch tygodni już się nie myje. Czarne ma ręce, nogi i szyję. Twarz ma od ucha brudną do ucha. Czy kto takiego widział smolucha? Poradźcie, ludzie. Pomóżcie, ludzie. Przecież nie można żyć w takim brudzie. Józio na prośby wszelkie był głuchy. Lepił się z brudu jak lep na muchy. Czego się dotknął, tam była plama. Wołał: niech mama myje się sama. Tato niech kąpie się nieustannie, stryjek i wujek niech siedzą w wannie. Niech się szorują. A ja tymczasem będę brudasem. Chcę być brudasem. Przezwał go stryjek Józio Niemyjek. Wujek doń mówił Niemyty ryjek. Błagała ciotka: Józiu, mój złoty, myj się. Lecz Józio nie miał ochoty. Wyniósł się w końcu z domu na czystem i zawiadomił rodziców listem, że myć się nie ma zamiaru, trudno. I poszedł mieszać. Dokąd? Na brudno.